Z konsult... A, nieważne. Mm, mm, mm. Ech. Parę godzin do prezentacji. Mój głos brzmi jak e, stara płyta winylowa. Całe szczęście jesteśmy w Polsce, kraju, gdzie tak jak w Japonii na każdym rogu jest kombini, seven eleven, sklep spożywczo-przemysłowy. W Polsce jest apteka na każdym rogu. W telewizji są podobno ciągle reklamy leków. O chodzi. W rzeczywistości. Uwaga, słuchajcie, zwariowany YouTube. Teraz będzie syrop challenge.
Drinking challenge. Chug, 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 chug.
Ale wystarczy chyba, nie?
Don't chug, because it's drugs.
Ach. Przed użyciem zapoznaj się z ulotką lub z lekarzem i farmaceutą. Prezentacja jest gotowa. Ach. Chciałem, żeby była naprawdę super i, i tak się postaram, ale jestem w takiej formie. A idziemy właśnie na blog forum. Czuję się jak buc, bo nie poszedłem na żaden wykład. Tylko na swój przyjdę. Ale mam wymówkę, bo się źle czuję. A teraz mówił Sławomir Idziak w ogóle.
Ale dobrze, że chociaż pójdziesz na swój.
Szkoda przegapić. Jak się nosi w Polsce taką maseczkę, to już wygląda, jakby coś poważnego się działo. Jakiś poważny wirus, a to tylko e, ból gardła. Um, ja staram się wypowiadać odpowiedzialnie, znaczy staram się zawsze e, być świadomym tego. Trafiliśmy na porę lunchu. Mi się nie chce jeść, jestem jak zombie między ludźmi, którzy jedzą. Ja bym zjadł ludzki mózg. Będę mówić za pół godziny. No dobra. Pozostaje dać z siebie wszystko. Będzie dobrze. Niepotrzebnie taką zwałę robię. Ja się tak naprawdę nie denerwuję, że wystąpienie publiczne ani nic takiego, bo to raczej mnie nie stresuje, tylko po prostu bardzo bym chciał powiedzieć coś fajnego i w fajny sposób, przekonująco, a nie jestem w pełni sił, ale już się postaramy.
Are you ready for the trap?
To, co widzę, mnie przeraża.
Cześć. A jest, cześć. Cześć. Dobrze widzieć.
Więc to jest, to jest właśnie vlog. Tak wygląda od drugiej strony. Okej, no to powiedziane.
Krzysztofie, mogę jedno zdjęcie?
Okej.
Bardzo mi się podobało. Aż mi się łapa trzęsie. Dzięki wielkie.
Włączamy?
To jest co? Internet?
Nie, no tak. <laughs> Powiedziałeś na koniec prelekcji teraz na Blog Forum Gdańsk, że
<laughs> W ogóle się czuję jak taki celebryta, taki, taki wkurwiający jeszcze, wiesz. Tylko tak idziesz i ludzie ci zdjęcia robią, nie?
Śmiesznie by było, jakbyś tak przechodził.
<laughs> Tak?
I like to ride my bicycle, I like to ride my bike, I like to ride.
Dwa słowa do vloga.
Dwa słowa i no już właśnie wykorzystałem moje dwa słowa, przepraszam.
Oj Boże, skończyło się Blog Forum Gdańsk. Panie i panowie, Kasia Meciński.
Witam w programie Idziemy na obiad?
Jeszcze dotarliśmy na dach E C S. No ładnie, no. Pa, pa. O Jezu, jaki jestem w ogóle zmęczony i chory, i brzuch mnie boli, i głowa mnie boli, i wszystko mnie boli. Idźcie w ogóle. Idziemy na kolację, jakieś pierogi w pierogarni ogarnąć, bo trzeba. Arlena
Nie mam go, nie mam go cały czas włączonego.
z Kasia.
Ale tak, ale później to tak wyłączam.
Arlena jutro będzie prowadzić ze mną wywiad na scenie, na meetupie w Gdańsku. Trzeci dzień w Polsce, pierwszy kieliszek wódki dopiero, ale kręcę to tylko dlatego, że to jest jako lekarstwo, więc można.
Ja się zastanawiałam tak, ja się zastanawiam nad tym często, jaki wpływ ma ym, na przykład, jaki wpływ ma
Sytuacja jest poważna, bo jutro naprawdę będzie hardcore. Dobre pierogi. Ale naprawdę porcje, porcje w polskich restauracjach totalnie mnie masakrują. Ojejku. Słyszycie, jaki mam głos? Jazz. Lubicie estoński jazz? Jakiś kościół gra w ogóle muzykę taką.
Nie wiemy, co się dzieje. Ale to chyba z taśmy leci, nie?
Chyba z taśmy kawałek, a reszta...
Zagrana?
No, nie wiem, nie wiem, tak jakby dzwony dopasowane do taśmy, ale to chyba wszystko jest na taśmie.
Hmm. Co ekipa czekała przy wejściu, cześć. Wy do kogo? Do Kasi?
No tak, my do Kasi, elo.
Pięknie.
Tak, jest dobrze? Jest
Tak.